Przed chwilą zakończyła się konferencja księdza biskupa Artura Ważnego Modlitwa nie tylko odklepana. Jak mamy ją rozumieć?
Po co jest modlitwa w ogóle? Myślę, że to jest bardzo ważne. Kiedy apostołowie patrzyli na Jezusa, to widzieli, że Jego działalność, Jego słowa, Jego moc, wyjątkowość płynęła z tego, że się modlił, czyli spotykał się z Ojcem na osobności i to ich fascynowało i dlatego mówili, naucz nas się modlić. I odkrywamy, że to jest coś wyjątkowego także w naszym chrześcijańskim życiu. Jeśli nasze życie ma być sensowne, piękne, fascynujące, to modlitwa jest czymś bardzo koniecznym. I tutaj myślę, że przychodzą nam na pomoc ojcowie Kościoła, ci, którzy nad tym dużo reflektowali, między innymi święty Augustyn, który mówi, że sens modlitwy jest taki, żeby uwzględnić takie trzy wymiary, żeby się nie modlić jako źli, źle i nie prosić o złe rzeczy. To po łacinie brzmi mali, male, mala. Więc mamy nie modlić się jako źli, czyli mamy się modlić jako dzieci Boże, odkrywać relację naszą z Bogiem jak z dziećmi, jako z Ojcem dzieci. I wtedy to wszystko zmienia. Tylko no, problemem jest obraz Boga, więc musimy tutaj sobie popracować i mieć świadomość, z kim się spotykamy. Więc dzieci mają szczególne prawa i mogą do taty przychodzić. Kolejna rzecz, nie modlić się źle, czyli nie modlić się właśnie w taki sposób odklepany, szablonowy, żetonowy, że wrzucam żeton i coś tam chcę otrzymać. Tylko chodzi o relacje, chodzi o więź, chodzi o miłość, o spotkanie, o siedzenie na kolanach, o bycie ze sobą. I potem chodzi o mala, czyli o złe rzeczy, żeby się nie modlić o złe rzeczy, czyli o to, co jest mi potrzebne do życia, bo Bóg wie, co jest mi potrzebne, a ja nie wiem i na modlitwie się dowiaduję.
Wygłosił dla nas e, ksiądz seminarium i poprowadził rozmowę na temat Kościół dla odrzuconych. Czy zdefiniował też e, ksiądz, kim są ci odrzuceni albo z jakich powodów odchodzą od Kościoła? Czy my możemy coś zrobić i pomóc tym osobom?
Jasne, dlatego że bez wspólnoty odrzuceni pozostają zmarginalizowani i bez wspólnoty odrzuceni uważają, że nie mają prawa powrotu, więc myślę, że ważne jest to, żeby ludzi nie oceniać, tylko zrozumieć, nie naklejać etykiet, tylko posłuchać opowieści, bo tam jest, tam są prawdziwe powody tego, dlaczego poczuli się odrzuceni albo zostali odrzuceni. Ale oni sami podkreślają, że chcieliby wrócić do Kościoła, tylko jeśli odnajdą w nim wspólnotę. A więc jak najbardziej jest wiele możliwości do bycia z tymi, którzy zostali odrzuceni.
A czy możemy w ogóle etykietować ludzi i nazywać ich odrzuconymi przez Kościół?
Jeśli oni sami tak siebie określają, to, to możemy, co oczywiście nie oznacza od razu odpowiedzi na pytanie, czy wiemy, dlaczego do tego doszło, bo tu mówimy o poczuciu odrzucania. Kościół nikogo nie może odrzucać. Kościół jest powszechny. Kościół może stawiać pewne warunki, ale nie może nikogo odrzucać. Ktoś sam może się odrzucić, dokonując apostazji. To jest jedyna usankcjonowana przez Kościół forma odrzucenia, ale to jest odrzucenie na własną prośbę. Natomiast w innym przypadku y, y, można mieć poczucie odrzucenia, dlatego że się w Kościele doświadczyło krzywdy, ale żaden ksiądz czy ktokolwiek inny, żaden inny katolik nikogo nie może wyrzucić z Kościoła.